Hejka widzowie, dzisiaj poradnik dla XXPimpekxx. Jak dać link? To zaczynajmy. Wchodzimy w YouTube. Oczywiście. No i wchodzimy sobie, jak chcesz dać link do kanału, to weźmiesz, wchodzisz w informacje i tutaj wciskasz link ten, wciskasz go i wciskasz skopiuj link. A jeśli filmu, to już Ci pokażę. Jeśli filmu, to wciskasz udostępnij, udostępnij i skopiuj link. I pokażę teraz Ci, jak dodać do filmu. Skopiowałam link. Teraz, nie wiem, wybieram sobie jakikolwiek film. Może ten mój z intrem. No i tutaj dodajemy opis i masz link. A jak do komentarza, to normalnie tak samo się wyświetla jak w opisie. To tyle, pa pa.